O, teraz obserwujemy osę miodną w jej naturalnym środowisku. Spójrzcie na jej siłę i rozmiar. O, namierza mnie! Rety kotlety, dorwie mnie!
O, sami. Świetna historia. National Geographic na pewno płacze z zazdrości.
Ty też jesteś super! Piątka!
Chcecie zrobić taką mechaniczną osę? Chodźcie, pokażemy wam jak. Agencie Sam, dostarczono paczkę.
Dziękuję, agencie Roger. Wygląda super. Muszę zobaczyć prototyp.
<laughs> Sam jesteś niesamowity, co za aktor.
Co? Naprawdę chcę to zobaczyć. Rety kotlety, nigdy tego nie złożymy.
<laughs> Myśl pozytywnie. Za chwilę będziemy mieć super mechaniczną osę. Siup!
Posprzątajmy tu. Nasza osa potrzebuje więcej miejsca.
Zabierzmy się do pracy. Zacznijmy od skrzydeł. Najpierw przymocujemy części za pomocą śruby. Są maleńkie, więc bądźcie ostrożni. Potem zamocujemy śrubę za pomocą nakrętki. Świetna robota, inżynierowie!
Współpraca jest super! Pokażcie filmik znajomym i razem wykonujcie ten projekt.
Teraz mamy tu jeden element, a tu jego kopię. Co z tym zrobimy?
Bzz, Roger, przyniosłem dla ciebie pyłek. Bzz, bzz, au.
Wow, Sami! Zrzuciłeś skrzydełka tak jak wąż zrzuca skórę. A teraz przyczepmy tę część pierwszego skrzydła. Proszę o tak.
Zrobiłem to samo z drugim skrzydłem. Super!
Ha, Terminator to przy niej zabawka. Mechaniczna osa jest lepsza.
Zobacz, mam dodatek na skrzydle.
Fajnie, będę miał mniej pracy. Złóżmy teraz skrzydełka.
Roger, ostrożnie, bo mogą za chwilę odlecieć.
Haha, być może mają własną świadomość. Na koniec przymocujemy do nich metalową płytkę.
Na co czekamy? Zróbmy to natychmiast.
Oto co mamy. Ten element to grzbiet osy. Fajny?
Niech mnie cheddar! Konstruowanie jest trudne.
Nie rzucaj tego, tylko kręć. O tak.
Roger, lenisz się! Mam na to wydajniejszy sposób. Wow, ile kółek i nakrętek! A nam się skończyły.
Kochani, to tułów osy. Jak złota zbroja.
Zobaczcie, też mam zmysł osy! Wszystko jest takie jasne! Straciłem sygnał. Roger, to twoja wina!
Wybacz, ale osa nie może czekać. Zobacz, jaki fajny klucz.
Nie odkładaj go! Nie skończyliśmy!
Dziękuję. Teraz przydadzą się te części.
Roger, mam nogi jak osa.
Zabiorę je. Potrzebne jeszcze dwie pary. Nasza osa będzie wyglądać jak prawdziwa. Ha? Dzięki, Sam. Szukałem tej części.
Po co jest? Nie mogę się nią bawić!
Na końcu będzie ostre żądło. Tylko poczekaj.
Potrzymaj to na chwilę.
Auć, ostrożnie, kochani. Nasza osa ma złoto-czarne pasy, jak prawdziwa. Te silikonowe krążki odzwierciedlą jej naturalne ubarwienie.
Ostrożnie, Roger, to żądło jest bardzo jadowite.
Oto najważniejsza chwila. Wstrzymajcie oddech. Montuję żądło.
W końcu mogę już oddychać?
Jeśli chcesz, żeby cię użądliła, uciekaj sami. Buuu.
Niech mnie cheddar! Roger, pospieszmy się i skończmy pracę nad osą! Uuu.
Spokojnie, Sam. Nie chcemy niczego zepsuć, prawda?
Dobrze, zobaczmy, co teraz.
Kochani, wiecie, co to jest? Bardzo ważna część ciała.
Dość tych zagadek! Czy to czułki albo element głowy?
Zobaczmy. Pomyliłeś się dwa razy. To jedna z nóg osy. Mamy dopiero jedną. Jeszcze pięć.
Po co osom aż tyle? A!
Pewnie po to, żeby łapać nieuważne szlamiki. <laughs>
Chcesz się bić? Dawaj!
Aha, noga osy pokonała inną część.
To nie moja wina! Mechaniczne nogi słabo działają.
Serio? Lepiej ją wzmocnijmy, mocując te dwie części razem. O, super, tego nam było trzeba.
Czemu tu jest tak głośno? Wyłącz to bzyczenie! O, cześć! 3, 4, 5, 6! Nogi są gotowe! <laughs> To łaskocze!
Tu jesteś, w samą porę. Teraz wszystko złożę. Umieścimy podkładkę na środkowej płycie i zainstalujemy nogę. Hop.
Łatwizna! Roger, mogę też spróbować?
Jasne, jeśli chcesz, to pomogę. Nie spiesz się.
Teraz zróbmy przędzę! Jestem pająk sam!
Potrzebujesz więcej nóg, Sami. Odwróć się.
Wiem, pająki mają ich 8. Następnym razem zróbmy metalowego pająka.
Czy słyszysz ten dziwny odgłos bzyczenia?
Co? Nic takiego nie słyszę. Aaa!
Bzzz, sprytny szlamie, gdzie moje nogi? Bzzz. O, zepsuła się. Potrzebujemy mechanika.
Znam kogoś! Poczekaj tu. To okropnie ciężkie. Stój!
Kochani, podoba wam się głowa osy? Co za żuwaczka.
Za dużo mówisz. Przykręć śrubę. Osa patrzy.
Na Tibidobę osy widzą zielony, żółty i pomarańczowy.
Nie widzi mnie? Różowy szlam to dla niej trudna sprawa.
Za to cię wyczuwa. Uuu.
Nie, nie, żartowałem.
Tułów zbliża się do odwłoka. Za chwilę zacumuje.
To się dzieje! Osa rośnie!
Masz rację, ale czegoś jej brak.
Tak, wiem, o co chodzi. Proszę bardzo.
Wow, jak to zrobiłeś? Spójrzcie, osa zmienia się na naszych oczach.
Można dowolnie zginać jej ciało.
Ale do ciebie jej daleko. Ty się bardziej wyginasz.
Co za komplementy! <laughs>
Czuję się jak doktor Frankenstein tworzący potwora. Może nazwiemy osę Frankenstein?
To zbyt długie słowo. Nazwijmy ją Franka.
Super pomysł. Łapka w górę, kochani, jeśli podoba wam się to imię.
Przyczep rurki do głowy. To zapewnia życiową siłę, dzięki której osie wyrosną kończyny.
Wow, niełatwo zapuścić wszystkie 6 nóg naraz. <laughs> Haha, proszę.
Czy będzie latać?
A od czego jest to? Inne osy by jej nie rozpoznały bez skrzydeł.
Zróbmy złotą podstawkę.
Wow, świetny pomysł. Kochani, pokażę wam coś. Oto ramię, które przytrzyma osę. Fajne, co?
Ostrożnie! Trzymam serce osy! Uważaj, Roger!
Dzięki, Sam. Mamy mechaniczną osę. Jej siłą jest energia elektryczna. Sami? Chodź.
Ciekawe! Sam prawie stałem się mechaniczny.
<gasps> O!
Hej, oso! Jestem mrówką! Ocalmy świat!
Sam? Cały czas nagrywamy filmik.
Proszę cię! Świat jest w niebezpieczeństwie! Nasza drużyna go ocali!
Tak, osa znalazła naturalnego wroga.
Zaraz! Jesteśmy bohaterami z komiksów! Ach!
Odwrócę jej uwagę. Pożegnaj się z widzami, oso. Subskrybujcie nasz kanał, kochani.
I łapka w górę! Do zobaczenia!